Dla polskich kobiet nie ma rzeczy niemożliwych. Serio. Ta kobieta udowodniła, że gdzie diabeł nie może, tam Polkę pośle. Wszyscy wiedzą, że nasze babcie gotowały najlepiej na świecie. A jak się okazuje, uczyły też gotować Brytyjki w czasie drugiej wojny światowej. Gdy w sklepie zaczęło brakować podstawowych produktów, to Brytyjki wpadły w pewien popłoch. A Polki? Polki w tym czasie powiedziały, jak to się nie da. Oczywiście, że się da. Zofia Nowosielska, wtedy Lipowicz, po raz pierwszy chciała zostać żołnierzem, gdy miała, uwaga, czternaście lat. Wtedy też na wieść o tym, że Piłsudski tworzy Legiony Polskie, razem ze swoją czternastoletnią koleżanką Stefanią poszły na komisję wojskową i próbowały czarować, że tak naprawdę mają po szesnaście lat i mogą już służyć ojczyźnie. Na szczęście komisja nie dała wiary zapewnieniom nastolatek, wezwały matkę Zofii i kazali zabrać dziewczynki. To jednak nie zatrzymało dzielnej nastolatki, bo wkrótce razem ze swoimi koleżankami zaczęły zajmować się chorymi i rannymi legionistami. Dostarczały również paczki, a w tych paczkach ukryte wiadomości dla żołnierzy. Mając siedemnaście lat wstąpiła do Polskiej Organizacji Wojskowej, a już rok później, mając osiemnaście lat, po raz pierwszy chwyciła za broń podczas obrony Lwowa. Jeśli ta kobieta nie jest synonimem odwagi, to, to ja nie wiem, co znaczy to słowo. Podczas walk trafiła do niewoli ukraińskiej i razem z innymi kobietami umieszczono ją w obozie w Tarnopolu. Kiedy tylko udało jej się opuścić obóz, od razu z powrotem wróciła do walk. Mając zaledwie dwadzieścia lat została dowódcą oddziału, a dwa lata później, gdy stuknęło jej dwadzieścia dwa, wyszła za mąż za porucznika Nowosielskiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, gdy zaczęła się wojna, całej rodzinie udało się przedostać z Wilna do Wielkiej Brytanii, gdzie mąż pani Zofii w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku rozpoczął służbę w polskich siłach zbrojnych Wielkiej Brytanii. Podczas gdy jej mąż i syn walczyli, ona postanowiła, że nauczy w końcu te Brytyjki gotować. I wydała bardzo znaną w Wielkiej Brytanii książkę Polish Wartime Cookery Book. Jak sama pisała we wstępie do książki, Polska to kraj, który jest nieustannie rozrywany wojnami, więc Polki po prostu doszły do mistrzostwa w gotowaniu wojennym. I teraz dzielą się doświadczeniem. Dzięki niej Brytyjki dowiedziały się, jak smakuje barszcz na dziewięć sposobów, kapuśniak, gołąbki czy pierogi. Oczywiście wszystko w wersji wojennej. Po wojnie zdecydowali się zostać na emigracji w Wielkiej Brytanii. Bali się wrócić do kraju, który był rządzony przez komunistów i Rosjan.